Cześć, witajcie jak co tydzień w analizach produktowych. W tym tygodniu skupimy się na niszy, która uważam, że ma w najbliższym czasie bardzo fajny potencjał. Zresztą zobaczymy sobie po sprzedażach, po tym jaki jest potencjał cenowy w tych produktach, żeby sobie potestować to na przykład w dropie, a z czasem brać sobie na stan magazynowy. Są to odkurzacze bezprzewodowe, ponieważ moim zdaniem i tak jak z doświadczenia też na Allegro, teraz zbliża się okres jesienny, czyli co idzie za tym? Więcej ludzi chce mieć porządek w swoim samochodzie. Niektórzy oczywiście skorzystają z myjni samoobsługowych, bezprzewodowych, gdzie są odkurzacze, ale niektórzy jednak wolą sami sobie w własnym zakresie posprzątać i jakby nie korzystają z tego typu usług, dlatego też kupują produkty, jakimi są odkurzacze bezprzewodowe. I teraz bardzo ważna rzecz jest taka, że jest to produkt nawet całoroczny. Teraz jest to jeden z jego pików, tak samo jeszcze na święta też jest pik sprzedażowy, ponieważ na prezent często takie odkurzacze też ludzie kupują, dlatego uważam, że ma bardzo fajny w czwartym kwartale potencjał ten produkt. Więc zaczynam sobie z pierwszym produktem. Zobaczmy sobie produkt za 49,90 i zobaczmy sobie, tutaj mamy za 99,99 zł. Jest to ten sam produkt, więc jeżeli ma potencjał sprzedaży, to za 100 zł i za 49, to zobaczcie, jakbyście jeszcze ulepszyli tą aukcję, zrobili coś lepiej dodatkowo, to myślę, że ma to bardzo fajny potencjał, żeby się nawet sprzedawać jeszcze większej ilości. A można też pomyśleć o jakimś zestawach, różnego rodzaju innych produktach uzupełniających, które na przykład można wrzucić tutaj, czy w cross-sellingu, czyli kup razem. Dzięki temu też zwiększyć swój koszyk zakupowy. Trzeba pomyśleć, jakie produkty na przykład mogłyby się fajnie z tym sprzedawać. Myślę, że jakieś gadżety do auta, myślę, że jakieś rzeczy, jakieś może nie wycieraczki, albo wycieraczki w sumie też spoko z drugiej strony, no bo jeżeli mamy dostępność gdzieś tam od jakiegoś dostawcy na przykład wycieraczek, no to do samochodowych też bardzo fajna sprawa. Kolejny produkt mamy za 86 zł i 10 groszy, 7 osób kupiło i za 100 zł też się ten produkt sprzedał. A zobaczcie, nie są wcale jakiś lepszy, ulepszony. Ta aukcja po prostu nawet chyba gorzej wygląda niż, no jest powiedzmy na jedno kopyto, wszystko zrobione bardzo podobnie. I no zobaczcie, opis też nie jest atrakcyjny, więc jakby jeżeli ulepszycie ten produkt, macie mega fajny potencjał do tego, żeby go sprzedawać jeszcze o wiele drożej. A zaraz Wam pokażę jeszcze fajniejsze produkty w kolejnych tutaj propozycjach, także zostańcie koniecznie do końca. A tu jeszcze mamy ten sam produkt za 115 zł, no czyli widzicie, ta sama aukcja sprzedaje się praktycznie, no to już w ten sposób jest zrobione. Więc ulepszycie taki produkt i zobaczycie, że będziecie mogli wygenerować o wiele więcej sprzedaży.
Tutaj mamy kolejny odkurzacz bezprzewodowy, bardzo podobny do tego, co patrzyliśmy poprzednio i on też się sprzedaje po 129 zł. I zobaczcie, że to ten sam sprzedawca sprzedaje ten sam produkt drożej. No, troszeczkę chyba zmieniona aukcja, tutaj troszeczkę miniaturka jest zmieniona i się sprzedaje drożej. Czyli jak wy zrobicie coś lepiej, inaczej, pokażecie z innej prezentacji ten produkt, no to myślę, że też będziecie mogli go sprzedawać nawet może większej ilości sztuk, albo może